W środku mówi narrator, ciągła opowieść o mnie. Czasem krzyczy, czasem szepcze, ale rzadko milknie. Medytacja uczy słuchać echa po jego słowach. To, co pozostaje, gdy zdanie się kończy. Przestrzeń, w której treść traci ciężar, a tło staje się słyszalne. Autohipnoza pracuje z głosem. Zmienia barwę, tempo, akcent narracji, aż historia układa się w inny rytm. Na poziomie mózgu można to opisać sieciami i sprzężeniami. Na poziomie przeżycia jak chór, który przestawia się z kakofonii na harmonię. Echo bez głosu byłoby pustką, głos bez echa hałasem. W duecie powstaje muzyka rozpoznawalna jako moja, ale nie tyranizująca. I może to jest cały sekret. Nie uciszyć narratora na zawsze, tylko nauczyć go śpiewać tak, by zostawiał miejsce na ciszę.